No to nie ma na co czekać, trzeba lecieć dalej.
Gdzie? Póki jest forma.
Tak, forma w cudzysłowie.
dwieście siedem punktów bonusowych mam. Nice.
No nieźle, widać, że dużo gramy.
W sumie mamy trzy dwa w Złocie.
A sezon się kiedy zaczął? pierwszego lipca? Nie, wcześniej. Jakoś
Wcześniej jakoś. Nawet nie, a tu nie ma. E, nie, to jest tylko koniec.
jest koniec. No ale tak, któregoś czerwca. dwudziestego szóstego czerwca, no to może się zgadzać akurat. Okay. Haters i mister D K. Terran, Terran.
No, ten ma dziewięćdziesiąty level, to jest chyba platyna, nie?
To jest diament.
Jeden diament? No, jeszcze lepiej. <laughs>
Jak nie Masters? W sumie nie wiem. Pewnie diament. Widać, że bardzo lubi grać. Jej, StarCraft.
Czy tu jest, co to za mapa?
Dzika, strasznie. Ja myślę, że nawet nie ma co liczyć na makrogrę.
No. Jest szeroka rampa. O, tutaj.
Myślę, że Frigate...
Gramy to co przedtem, nie?
Myślisz?
No.
Myślisz, że to będzie dobra latarka?
No, myślę, że tak.
Okej. Okej, jestem za. No, ta mapa już dużo szybciej chodzi niż poprzednio. O mój Boże, spóźniłem pylona o dziesięć minerałów.
Oh my god.
Jaki ze mnie noob. Mojżesz nie byłby zadowolony.
Faraon również.
<laughs> Przecież faraon bym wygonił z Egiptu. Dobra, takie boję się trochę mari- jakiegoś Marinolina podwójnego.
Spawaj mu tą S C V. A nie, już biegł.
No.
Banditos.
Rafineria. Wow, tego nie chciałem.
Mogą jakieś ripery polecić.
Też tak, też tak właśnie myślę. Coś w tym stylu. Okej. To, to nie, tutaj nie ma chłopa. Chłop jest w drugim miejscu.
Tutaj dwa baraki już są i gaz. To są same Reapery. Chyba.
Reapery, no.
Chociaż... A, dobra, no to będą Reapery. Dobra, to ja od razu wcisnę Stalkery. I Robo.
Ty bunkra mi tu buduje.
Szalony?
No. Zwariował.
Dobra, już chciałem, już chciałem ci próbować iść na pomoc, ale widzę, że nie potrzeba.
A.
Dobra. Będę cisnął podwójne stalkery na razie.
Weź może mu spróbuj gdzieś tu pylona walnąć. O, są Reapery.
Jeszcze nie mam stalkera. Teraz mam. Gdzie te Reapery? E, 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 nie ma takiego budowania.
Biegam za nim. O, dużo Reaperów.
Dobra, tu jest bunkier kolejny. Chyba odejdź tego bunkra.
Co on, kuźwa?
Nie wiem.
Zwariował?
Nie wiem, szalony jakiś.
Jakiś dziennik się pyta o trzy na trzy, jak skończy.
W sumie może dzień naszym pierwszym gościem specjalnym.
Może być.
Tam teraz są te ripy?
Nie wiem, gdzie on uciekł. A ja idę do nich tymi lingami, co tutaj mam.
Okej.
Dasz, dasz z tym radę sobie, nie?
Cia, tego nie masz tak dużo. Bardziej się boję, że do mnie teraz biją. W międzyczasie. Kolejnym warpem cię wspomogę.
No, dużo tych rip... Dużo tych, dużo tych szaleńców ma.
I am the voice of the eclipse.
Dobra, ja stawiam expa teraz.
Spoko. A oni tam w sumie nic nie mają w bazie, tylko same Reapery, nie?
Mm, dlatego robię w tej chwili darki. Myślę, że... A, myślę, że spróbuję ze dwa im wysłać, a potem ich archonami zjemy.
Ja im tam jeszcze trochę ekonomię popsułem.
Okej.
Skoczył do mnie.
Idę, idę.
Kuźwa, nie zdążyłem skancelować, nie? Ze mnie osioł.
No sporo ich straciłeś niestety. Biegnę darkami, żeby te kamienie pomóc ci zniszczyć.
Spoko.
No, <laughs> za bardzo ich nie podniszczyłeś. Myślałem, że będą prawie skończone.
<laughs> Nie.
O, co u mnie? Co, oni jeszcze nie, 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 nie zaekspandowali tutaj nawet. Może na złocie są.
Jak tam te darki?
Oni jeszcze, oni żadnego expa nie mają chyba w tej ich bazie.
To jakieś nuby.
No, darki za wiele nie zrobiły niestety. O, i mój telefon prawie zadzwonił, ale na szczęście tak nie zrobił. Przez twój creep nie mogę zaekspandować na goldzie.
To ja tam zaekspuję.
Spoko. Come on.
W sumie nie wiem, czy byśmy ich nie przejechali teraz.
Dobra, bo... No, na ziemię.
Oho, pod bazą. Idą do nas.
Wiem, są w moim naturalu.
Ale tutaj są.
Spoko, jedną armię chyba rozwaliłem właśnie. Idę ich, zajdę ich od tyłu.
Tutaj, tutaj.
Idę, idę, idę.
Uważaj, tam czołg jest.
Come on, blink. Co, rozjeżdżam ich?
No nie wiem, czy mamy wystarczająco.
Nie wiem właśnie.
Mi się zdaje, że jeszcze nie.
Co się dzieje?
Nie, jeden, jeden roach tam tylko wysłał.
Nie są najlepsi. Co jeszcze nie znaczy, że wygramy.
No.
Come on, gate.
Spróbuj może jeszcze darkami tam raz wpaść przy dwoma. Zobaczyć przynajmniej, czy wiesz, czy tu mają te exp.
Wiesz co, postawię pylona najpierw, potem tam gdzie stoisz roachem. Tam to będzie łatwiej wpaść.
No, spoko.
O, na łomie są. No i próbuję osiągnąć. A z drugiej strony jest drugi. Ogarniesz go?
Ja... Trochę tego ma.
No tam pójść?
Możesz podejść.
Spoko, idę. No, pylonów mi zabrakło akurat.
U ciebie w bazie jest. Tam w tym.
Tak, widzę. Niestety, ale rozdzielili się. W najgorszym możliwym momencie.
Dużo tanków.
Bo znowu chcieli pójść szaleńcy do mnie. Ghosty mają.
Jeszcze czego brakuje w mojej armii? Opsa.
No znowu do mnie wbił, noż kurwa. Co za gej.
Dobra, ja mu wbijam po prostu, co?
No wbij do niego, ja tu spróbuję się jakoś bronić. Najwyżej będziesz warpował tu w bazie.
I am here.
A jak tam dajesz radę?
Znaczy, rzucili mi dość sporo E M P, więc się, ja, ja, ja się wycofałem, on się wycofał.
On tu mnie przemielił, ma za dużo tanków. Ciśnie dalej.
No, ja nie mogę się ruszyć z tego miejsca, w którym jestem.
Musisz ich tam zniszczyć, bo ja tu nic nie zdziałam.
A ile mam tych tanków?
Mm. Cztery.
Musisz mi pożyczyć mi trzysta minerałów. Na hacza. O kurwa.
No, mamy tu przemylił w tej jego bazie. Masz nadmiary gazu jakieś?
Mam, mam już cztery gaz.
Eee, czemu wy tak, tak stoicie obok siebie?
Co? Ja bo lubię te mariny, wiesz. <laughs> Oho, idzie tego tu.
Okej. No, pff, nie tutaj chciałem rzucić to.
Ja będę mu ten... Odcinał jednostki, jak będzie tu wys...
Gdzie?
Ja nie mam przychodów żadnych.
No i też chyba nie ma jakiejś wybitnej ekonomii, nie?
No nie wiem. Chcemy zobaczyć? Brać wziąć tylko iść po prostu?
No, no co innego zrobimy. Tutaj w tym złocie próbuję się odbudować.
To chodźmy. A patrz, tutaj mam ekspansję, zapomniałem o, zapomniałem o tym. Chodź tu mojego pylona może. Hmm?
Ja w sumie mogę... A zanim ten overlord tam doleci, to ci... Nie no, na razie... O, idą. No, ale to ciul. Może bokiem.
Jak bokiem? Oni tu, ma, oni tu mają sensor tower.
Ja bym zniszczył w ogóle te sesotar, zobaczyć, czy oni tu ekspansję mają po bokach. Bo w menu już i tak nie mają minerałów na pewno, nie?
No spoko, możemy.
Ja tam w sumie mam jeszcze dwie drony, no ale ty sam nie masz minerałów, to nie będę się odbudowywał teraz.
Ja już mam im dochody.
To możesz mi podesłać trzysta, to coś tam może zdążę zrobić. O, tutaj ma.
Dobra, lecimy. Cofnij. Tu jest ten. No, atomowa.
Dobra. Tego ci bije Nexusa.
Wiem, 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 widzę. Dobra, już wylądowało.
Mają trochę tego. Masz dużo sztormów?
Dobra, została mi ekspansja, bo nie zauważyłem. Jest niewidzialny ten. Nie, nie w stanie go zabić. Nie mam kasy na to. No psa.
Dobra.
Sporo mam tych sztormów.
Próbujemy. O, w tym cienkim tym. O, właśnie.
Od tyłu mnie zachodzi. No mojej armii już nie ma.
No, to co, co dużo tego ma.
No. G G.
Kurczę.
No to już przynajmniej była dobra gra.
No.
Tylko oni nie mieli żadnych ekspansji. What the fuck.
To było do wyciągnięcia jeszcze, kurczę.
No, ja jestem przekonany, że to było do wyciągnięcia. Jestem ciekawy, w którym momencie spieprzyliśmy.
No, jak z tymi Reaperami, no w sumie jakoś dużo nie zrobili.
No. No tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Jeszcze jedna gra na dzisiaj. Do usłyszenia.
Na razie.